Tyle treści dzisiaj było i myślę, że już jesteśmy napełnieni w jakiejś mierze, ale myślę, że Słowa Bożego nigdy za wiele, więc i ja coś tutaj dorzucę. Pozwólcie, że rozejrzę się po was. Powiem wam, cieszę się, że mogę się dzisiaj dzielić i mówić do was, bo miałem przerwę około 10 miesięcy. Nie jestem pewien, kiedy ostatnio dzieliłem się swoimi przemyśleniami na temat Słowa Bożego, ale to już około 10 miesięcy. Czuję się dobrze tu i to jest taki specyficzny rodzaj relacji mojej czy kaznodziei z Kościołem, kiedy można dzielić się tym, co wierzę, Bóg też położył na sercu. Ja tak wczoraj siedziałem i wiecie, i mówię, nudzę się. Byłem w pracy, zrobiłem, był taki gwar, byłem na obrotach, a później usiadłem i mówię, nudzę się. To chyba praca, mówię, nie dla mnie, że za mało jestem aktywny. I przychodzi mi myśl, no to pomyśl nad słowem, to do czego zachęcałaś, Marzena. Pomyśl nad słowem. I w tej nudzie odnalazłem, jakby te moje myśli poszły i poszły dosyć głęboko i jakby wierzę, że też Bóg mówi właśnie w takich momentach. I jedna myśl pociągała drugą i w końcu zacząłem to też pisać i część tego też będę dzisiaj z wami się dzielił, chociaż kazanie już wcześniej miałem przygotowane, ale wykorzystujmy czas. On jest cenny i Bóg chce do nas mówić, Bóg chce nas poruszać. Będę mówił na temat kazania na górze. Dotknę tematu, to jest tak obszerne i myślę, że ja nie mam zrozumienia nawet tego. Tak wczoraj siedziałem na tym tarasie na osiedlu w Świdnicy, tam gdzie pracuję i mówię, ja jestem jak dziecko, moje zrozumienie jest tak małe i desperacko potrzebuję Ducha Świętego do tego, żeby móc zrozumieć to, o czym mówi Jezus. Bo czytając literalnie kazanie na górze, to jest igraszka, można to zinterpretować jak się chce, to jest banał, można powiedzieć. Ale interpretując to w taki sposób ludzki, widzimy, że to się nie trzyma kupy. To nie o to musi chodzić Jezusowi, że tu jest sens, który zrozumieć może tylko człowiek, który jest jemu oddany, bliski, który ma duchowe rozeznanie, bo inaczej to nie ma sensu. I okej, ale przejdźmy. Wiecie, my jesteśmy ludźmi, istotami rozumnymi, stworzonymi przez rozumnego Boga, wielki umysł. Bóg, który stworzył wszechświat, galaktyki, których człowiek nie jest w stanie pojąć i Nasze życie musi mieć jakiś sens i cel. Jakiś głębszy sens, jakiś głębszy sens. Nie mówię tutaj, wiecie, o prokreacji, o gromadzeniu, o poszerzaniu swojego jakby takiego przestrzeni życiowej, bo to samo robią zwierzęta. My musimy w naszym życiu, wierzę, że jest taki specyficzny, konkretny cel, konkretny sens, naznaczenie czy przeznaczenie, dla jakiego Bóg nas stworzył. I właśnie cel, sens życia powoduje to, że nasze twarze, nasze oczy nabierają wyrazu, są pełne życia. Kiedy mówimy, nasza mowa jest inna. Człowiek, który nie ma celu, różni się od tego, który ma cel w swojej postawie, w sposobie bycia, w swoim mówieniu, w swoich aktywnościach. Ale ja zdaję sobie sprawę z tego, że my możemy utracić cel i sens. I często tak się dzieje. Wielu młodych ludzi dzisiaj nie ma sensu życia. Nie znaleźli go, utracili go. To nas może też dotknąć. Nie musi, ale może. Jest taka możliwość. Ciężko jest wtedy. Ciężko jest wtedy, kiedy się nie chce żyć. Ale chcę powiedzieć tobie i sobie, że twoje życie jest wartościowe. Że twoje życie jest stworzone w określonym celu. Że ono ma sens, ono ma znaczenie. Nie tylko sens, ale i znaczenie dla innych ludzi. Żyjemy między innymi dla innych ludzi. Przeczytajmy fragment Słowa Bożego. Kazanie na górze, kazanie Jezusa, 5 rozdział od 13 wersetu. Jezus mówi tak. Wy jesteście solą ziemi. <clears throat> Gdyby sól zwietrzała, nikt smaku by jej nie przywracał. Byłaby nieprzydatna, w sam raz do wyrzucenia i podeptania przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie da się ukryć miasta, które leży na górze. Nie zapalają też lampy, by ją postawić pod garnkiem. Światło umieszcza się na świeczniku, skąd obecnym w domu świeci najskuteczniej. Tak niech i wasze światło świeci wobec wszystkich. Niech ludzie zobaczą wasze szlachetne czyny i wielbią waszego Ojca w niebie. Jezus zachęca nas do jawnego życia, do bycia światłem, do bycia na świeczniku, w tym sensie nie obnoszenia się, nie wiem, ze swoimi czynami, ale dawaniu przykładu innym, rozświetlaniu ciemnej rzeczywistości, byciu solą. I możemy zastanawiać się, co to znaczy. Wiecie, ale odpowiedź jest bardzo blisko, bo to może być trudne i abstrakcyjne, tak się wydawać, nie? Jezus mówi w przypowieściach i to jest takie niejasne. Nie, to jest jasne. Kiedy przeczytamy fragmenty, które poprzedzają, to będziemy je później czytać, i fragmenty następne, widzimy, że On daje odpowiedź, co to znaczy być solą, co to znaczy być światłem. I na przykład przeczytam te tytuły tych fragmentów, tych perykop. I chociaż to nie jest pismo, tekst natchniony, bo to są tłumacze, to dodają, żeby nam się łatwiej czytało, ale one wiele nam mówią. Posłuchajcie, w kontekście myślenia, co to znaczy być solą ziemi. Tak. Jest tak, o sporach. Możemy się dowiedzieć o sporach. Kiedy masz problem, nie wiesz, jak masz się zachować, Biblia cię uczy, jak się zachować w chwili konfliktu. O czystości współżycia, o rozwodzie, o przysiędze, o zemście, o nieprzyjaciołach, o udzielaniu wsparcia, o modlitwie, o poście, o bogactwie, o ważności punktu widzenia, o tym, co najważniejsze, o granicach poświęcenia, o pewności powodzenia i tak dalej, o poparciu słów czynami. My wszystko mamy napisane. Jakbyśmy nie wiedzieli, jak żyć, to kazanie na górze jest świetną i doskonałą instrukcją, można by powiedzieć. Jezus nie zostawił nas sierotami, ale dał nam jasne słowo i co więcej, dał nam pocieszyciela, tego, który wprowadza w wypełnienie tego słowa. Właśnie to jest taki ja sobie zapisałem, że te rozdziały opisują styl życia, styl postępowania człowieka nawróconego. Jezus nam to powiedział. Po co? Abyśmy właśnie abyśmy mogli być solą, mogli wypełnić to powołanie, ten sens i cel, do którego On nas powołał do życia. Okej, trochę takiego kaznodziejskiego dotknięcia też tematu, czym jest sól. Ja tak się zastanawiałem, tak naprawdę kiedyś Robert mi otworzył oczy, mówi, czym ty solisz? Mówi, że co to za sól przetworzona, ona nie ma żadnych wartości jest, i jakby jest tylko do nadania smaku. I Robert mi otworzył wtedy oczy i mówi, sól ma też właściwości swoje specyficzne, które są potrzebne nam jako ludziom. I tak sobie poczytałem trochę, zacząłem kupować inną sól, <laughs> ale poczytałem, jak to jest z tą solą. I rzeczywiście sól jest podstawową przyprawą nadającą daniu smak, to wiemy. Ale dobra sól, która nie przeszła obróbki, ma co prawda jedynie śladowe ilości mikroelementów, takich jak potas, magnez, żelazo, selen, wapń i inne, ale jest potrzebna do zachowania równowagi elektrolitowej w organizmie.
Jest też składnikiem płynów komórkowych oraz tkankowych. Jest niezbędna dla odpowiedniej pracy układu mięśniowego i układu nerwowego i tak dalej. Sól jest nam potrzebna. Bez przesady oczywiście. I być może widzieliście kiedyś w jakimś programie przyrodniczym, jak całe grupy zwierząt pielgrzymują do miejsca występowania soli. Dlaczego tak się dzieje? Bo sól jest życiodajna. I ja widziałem kiedyś, że w Amazonii pokazywali jakiś tam gatunek małp, który żyje w koronach drzew, wysokich takich amazońskich drzew i one schodzą, ryzykując własne życie, wiecie, tam jakieś lamparty, dzikie koty i inne drapieżniki, one schodzą z tych koron, z miejsca bezpiecznego, niedostępnego dla drapieżników, schodzą na ziemię, a nawet wchodzą pod ziemię i w skały, w jakieś jaskinie, tam gdzie jest ta sól, aby móc ją lizać, aby móc odżywić swój organizm, żeby nie miały niedoborów i żeby mogły żyć. A więc sól ma moc przyciągania. Sól ma znaczenie. Wy jesteście solą ziemi, mówi Jezus. Wy jesteście solą ziemi. Oczywiście znowu posługuję się obrazami, ale może w tych obrazach jest jakiś głębszy sens. I wiecie, Lewis i Clark, nie wiem, zafascynowało mnie dwóch takich odkrywców, podróżników, oficerowie armii amerykańskiej, którzy na początku XIX wieku przebyli cały kontynent amerykański od wschodu na zachód, jako pierwsi biali ludzie zrobili taką wielką wyprawę, eskapadę i wiecie, to była cała wyprawa. Potężne tony sprzętu musieli ze sobą wziąć, żeby przejść. I oczywiście mieli broń, beczki z prochem, żywność, ubrania, narzędzia, prezenty dla Indian, żeby ich udobruchać, jakoś się z nimi dogadać. Wiele galonów whisky, nie mogło Amerykanom tego zabraknąć, ale nie zapomnieli też o ogromnych ilościach soli. Soli, która miała nadać smaku indykom, na które polowali, bizonom, temu mięsu, ale ta sól miała też pomóc im konserwować właśnie żywność, ale też oczyszczać. Oczyszczać rany, oczyszczać, czy jakby to powiedzieć, utrzymać rzeczy w niedostępności dla różnych mikroorganizmów, aby one się nie psuły. A więc patrząc na to, jak oni wykorzystywali sól, wykorzystywali ją w konkretnych celach. I sól ma konkretną rolę, właśnie konkretne jakby zadanie do wykonania. My ją używamy w takich celach. I tak samo jest z nami, chrześcijanami. Uczniowie Jezusa Chrystusa, czyli ja i ty, Mamy pełnić określoną funkcję. Mamy konkretne zadanie do wykonania. I jeśli nie pełnimy tego zadania, to tak jakby nas nie, to mogłoby równie dobrze nas nie być, bo na co komu przydaje się sól, która nie soli, która nie konserwuje, która nie oczyszcza. Sól bez swoich właściwości, Jezus mówi, można ją podeptać, ona nie ma wartości. To jest bardzo mocne. To jest bardzo mocne, kiedy zastanawiamy się nad tym, na ile słony, na ile ja wykonuję swoje zadanie. A więc w czytanym fragmencie, ja nie wiem, czy o to chodziło Jezusowi, ale ja tak myślę, tak to interpretuję, że Jezus może podaje ten przykład i chce nam powiedzieć, że być może nasze życie jako soli tej ziemi powinno oczyszczająco wpływać na ludzi, zachowywać może od zepsucia, konserwować, być pełni konkretnego smaku. Wiecie, charakter soli na pewno może też przejawiać się w używanym przez nas języku. I na przykład apostoł Paweł w liście do Kolosan w 4 rozdziale, w 6 wersecie pisze tak. Mowa wasza niech będzie zawsze uprzejma, zaprawiona solą. A więc sól w tym wypadku może oznaczać taką, tak mi się wydaje, szczególny rodzaj mądrości i sprytu w sprawach głoszenia Chrystusa. My potrzebujemy być w tej materii, nie wiem, wyedukowani, ale potrzebujemy umieć poruszać się, mówić o Chrystusie. Dzisiaj to padło wiele razy. W ogóle bardzo wydaje mi się, że spójne jest to, co dzisiaj mówimy. Do tego zachęca nas apostoł Paweł. Mowa zaprawiona solą. Na pewno nie jest to mowa oszczercza, jakaś, która obmawia, mówi negatywnie. Mowa zaprawiona solą. Jaka to jest mowa? Zastanówmy się. Charakter soli na pewno przejawia się w naszym działaniu. I wiecie, czytamy w kazaniu na górze, że szczęśliwi złaknieni i spragnieni sprawiedliwości. Jestem przekonany, że staram się połączyć notatki, ale będę mówił tak od siebie. Jestem przekonany, że bycie solą oznacza konkretną postawę, konkretne działanie. Czasem niezgodę na niesprawiedliwość. Nie bycie solą na pewno nie oznacza bycie obojętnym na krzywdę drugiego człowieka. I my jako chrześcijanie, wiecie, Jezus nie był obojętny na krzywdę. On reagował, On I on wręcz ofiarował siebie w odpowiedzi na, można powiedzieć, na niesprawiedliwość albo w odpowiedzi na potrzebę ludzką. I wierzę, że nas też to dotyczy. Podam przykład taki. Wiecie, i jakby postępując konkretnie, postępując, działając na rzecz innych, czy służąc innym ludziom, nie oczekujmy niczego w zamian. Ja tak bardzo bym chciał się tego nauczyć, żeby nie oczekiwać, że ktoś mi się odwdzięczy, że ktoś mi się odpłaci. Ja wiem, że to jest może trudne, ale mam taki fajny przykład. Czytając coś na dyżurze, wpadł mi do głowy i jest świetny. Władysław Bartoszewski, nie wiem, czy go znacie. Osoba wielce zasłużona dla naszego kraju, oczywiście dzisiaj negatywnie oceniana, no bo kogo we współczesnej Polsce negatywnie się nie ocenia? Chyba to nie jest mowa zaprawiona solą, kiedy się wyciąga brudy innych ludzi, o ile takie istnieją, i obrzuca się ich błotem. Nie wiem, ja nie idealizuję ludzi, ale chcę wydobyć to, co dobrego on zrobił. Wiecie, on jest między innymi odznaczony za to, że pomagał Żydom w czasie II wojny światowej. Ratował Żydów, założył jakieś całe stowarzyszenie i Polska była okupowana przez nazistów, którzy za pomaganie Żydom mordowali tego, który pomagał, ale i całe rodziny. Ale co więcej, Polacy wcale nie byli przychylni pomaganiu Żydom, wcale nie byli przychylni grupom ludzi, którzy to robili, bo to ściągało konsekwencje na całe społeczności. A więc on działał w wielkiej konspiracji, nie tylko przeciwko najeźdźcom z zewnątrz, ale i jakby w sekrecie przed swoimi rodakami, bo nigdy nie wiadomo, kto może donieść. I on mówi tak. Robiłem to, co robiłem, nie oczekując na żadne wyróżnienia czy odznaczenia. Do głowy by mi nie przyszło, gdyby mi ktoś powiedział, gdy miałem 20 czy 21 lat, że dostanę jakieś ordery. Powiedziałbym, zwariował, kopnięty, albo co mnie to obchodzi. Bezinteresowność. Człowiek potrzebuje pomocy, a więc mu pomagam. On dodaje jeszcze coś takiego. Ważne jest, żeby przeżyć do jutra. Ważne było, żeby przeżyć do jutra. I coś jeszcze. Zrobić jakiś figiel. On mówi tak, bo jest skromny. On nie mówi o tym, że on ratował. On mówi, że to były figle płatane złu. Tak? Ale wiecie, mi się to podoba. Zobaczcie, żyjemy w systemie tego świata i jest wiele zła. I diabeł ma swój plan. I on dotyka naszego życia, życia naszych sąsiadów, nie wiem, w naszym kraju miesza. I to jest jawne. Bóg ma swój plan, ale i wróg też ma swój plan. Dlaczego by nie spłatać mu figla? <laughs> Dlaczego by nie zrobić na przekór? Dlaczego by się nie pobawić? Dlaczego by nie pośmiać się przy tym też i zobaczyć, jak Królestwo Boże triumfuje?
Wiecie, ja wiem, że to jest takie opaczne myślenie, ale można mieć z tego może i dobrą frajdę. Może i możemy mieć uśmiech, kiedy podczas walk i burz możemy spłatać figla złu. Szczególnie my Polacy lubimy kombinować, lubimy robić na przekór i myślę, że ten nasz charakter w Królestwie Bożym można przekuć na dobre działanie. Chciałbym zajrzeć jeszcze do tych 8 błogosławieństw, o których mówi Jezus. I ja wiem, znowu mówię, że moje rozumienie jest być może jakby rozumieniem dziecka, ale przyjrzyjmy się temu. Wiecie, Jezus na początku mówi tak: szczęśliwi, świadomi swej nędzy. Pierwsze jakby otwarcie tego kazania na górze, tych 3 rozdziałów, 5, 6 i 7, Jezus mówi: szczęśliwi, świadomi swej nędzy, gdyż ich jest Królestwo Niebios. Jeśli popatrzymy po ludzku, to co? Człowiek nędzny ma być szczęśliwy? Ten, który jest... To jest bez sensu. Ale kiedy odniesiemy to jako nasz stosunek do Boga, zrozumiemy coś więcej. Szczęśliwi, świadomi swej nędzy. Szczęśliwi ci ubodzy w duchu, ci, którzy są świadomi, że przed Bogiem są nędzarzami, że nie mogą nic dodać do swojego życia, że ich żadna modlitwa naszymi siłami nie może zostać wysłuchana, bo Bóg nie jest, Jego się nie da przekupić i przekonać. My nie mamy takiej mocy sprawczej i siły przekonywania, żeby Go naciągnąć na coś jeszcze. Nie jesteśmy w stanie wymazać swoich grzechów, a mamy swoje grzechy. Nie jesteśmy w stanie zmienić swoich złych przyzwyczajeń. Jeśli ktoś się z czymś zmaga, z jakąś słabością, to wie bardzo dobrze. O własnych siłach nie jesteś tego w stanie zrobić. I właśnie ubogi w duchu, taki smut, taki zbity i taki bezradny, przychodzę do Boga, klękam przed Nim i mówię: Boże, potrzebuję Cię. I wiecie, Jezus zaczyna od tego nie bezpodstawnie, bo On pokazuje nam, że właśnie przyjdź przed mój tron, uklęknij przede mną i powiedz: potrzebuję Cię, Boże, Duchu Święty, potrzebuję Cię. Duchu Święty, który zostałeś tu posłany, potrzebuję Cię. Dalej czytamy. Szczęśliwi zasmuceni, gdyż oni doznają pociechy. To jak to jest? To ci, którzy się smucą, ci ludzie tacy smutni na ulicach, to oni są ci błogosławieni? Nie, no nie jest tak.
Szczęśliwi zasmuceni ze względu na Boga. Szczęśliwi, którzy są wyizolowani w rodzinach, a są szczęśliwi. Bo tu się, szczęśliwi i zasmuceni, błogosławieni ci, którzy są izolowani w rodzinach, którzy są odrzucani, którzy są wyśmiewani, którzy przez to są smutni, bo wybrali Boga, bo są ubodzy w duchu i wiedzą, że sami nie mogą, którzy nie o własnych siłach budują swoje życie. Oni będą pocieszeni, oni są błogosławieni, oni są szczęśliwi. Dalej czytamy, szczęśliwi pokorni, złaknieni, spragnieni sprawiedliwości, szczęśliwi miłosierni, którzy okazują miłosierdzie, nie ze względu na to, jak są wspaniali i jak wiele mogą zrobić dla innych, ale ku chwale Boga. Bóg jest miłosierny dla mnie, a więc ja jestem miłosierny dla ciebie. Bóg mi odpuścił, nie policzył mi moich win, a więc i ja ciebie puszczę. Nie musisz mi oddawać tych pieniędzy. Niosący pokój. Co znaczy nieść pokój? Ja zdaję sobie sprawę, jesteście ze mną, bo tak odbiegłem trochę od tej soli, ale wiecie, że mówię, jakby wydaje mi się, że wiecie, okej, nie będę tutaj <laughs> tłumaczył, ale wiem, że można to interpretować dwojako. Wiem, że są ludzie dobrzy, którzy postępują dobrze i ja podziwiam takich ludzi i bardzo ich szanuję. Niektórzy nie wierzą w Boga. Niektórzy może mają Boga za nic, ale kiedy robią coś dobrego, to wiem, że mogę się od nich uczyć, ale wiem, że i wiem na przykład, że są ludzie, którzy są za pokojem i godzą innych ludzi, mimo że nie robią tego dla Boga. Ale my jesteśmy uczniami Chrystusa, my naśladujemy Jego i musimy wsłuchać się, o co Mu chodzi. Kiedy Jezus mówi szczęśliwi niosący pokój, tak, kiedy dwóch się kłóci, mogę być mediatorem i ich pogodzić, nieść pokój, ale wydaje mi się, że tu chodzi o pokój między człowiekiem a Bogiem. Szczęśliwi ci, którzy idą do ludzi i mówią, że człowiek może mieć pokój z Bogiem. Czyli my, którzy tego pokoju doświadczyliśmy. Szczęśliwi prześladowani z powodu sprawiedliwości, gdyż ich jest Królestwo Niebios. Szczęśliwi jesteście, gdy was będą znieważać, prześladować i kłamliwie zarzucać wam wszelkie zło ze względu na mnie. Tak zdaję sobie sprawę, że Wiecie, czytamy różne historie prześladowań gdzieś tam, albo w Polsce w czasach odległych, albo prześladowania Żydów po II wojnie światowej w Polsce, co robili nasi rodacy. Czytałem ostatnio taką książkę i jest to strasznie smutne, kiedy na przykład rodzina Żydów jechała pociągiem, były dzieci, był tata i nie emocjonując się, bo to nie chodzi o to, ale pewni panowie wyprosili tego tatę z tego pociągu, mówiąc delikatnie. Wyprosili go i rodzina więcej nie ujrzała ojca. I to jest, można, fajnie się o tym czyta, fajnie, w sensie czytam to i wiem, że to są jakaś przeszłość spisana w tej książce, ale nigdy nie jesteśmy pewni, ktoś tu dzisiaj mówił, nigdy nie jesteśmy pewni, co nas może spotkać i co będzie w przyszłych pokoleniach. I czy my nie staniemy przed podobnymi wyzwaniami ze względu na naszą wiarę, ze względu na inność. Bo to, że ktoś jest Żydem, to jest inny. To, że ktoś jest chrześcijaninem dzisiaj nie stanowi o inności, ale niekoniecznie będzie tak w przyszłości. Dobrze jest umiejscowić się czasami w takich okolicznościach i zadać sobie pytanie nad wartością, nad sensem życia. Wiecie, odchodzę już trochę, ale chcę powiedzieć coś, że Jezus mówi tak, ze względu na mnie, zarzucać wam będą wszelkie zło ze względu na mnie. Wszystko, o co tu chodzi, chodzi o ze względu na mnie. Jezus, On głosi siebie. Jezus głosi, może inaczej, Jezus głosi osobiste oddanie się Jemu. Jeśli jesteś oddany Chrystusowi, to ze względu na Niego będziesz szczęśliwy i błogosławiony, ale i ze względu na Niego mogą zarzucić ci coś złego. Coś, czego nie zrobiłeś nawet. Ale właśnie uczniostwo nie polega, powrót do notatek, uczniostwo nie polega więc na oddaniu się zasadom, jakimś abstrakcyjnym zasadom, ale polega na oddaniu się osobie. Szczęśliwi, błogosławieni jesteśmy nie ze względu na wypełnianie jakichś zasad, chociaż je wypełniamy i one są piękne, one są życiodajne, ale jesteśmy błogosławieni ze względu na osobę, która wezwała nas do tego, osobę, z której to wypływa, którą jest Jezus Chrystus. Uczniostwo I wiecie, i czytając to, czytając Kazanie na górze, wiem, że o własnych siłach jestem w stanie wypełnić co nieco z tego, ale przed wieloma rzeczami nie jestem bezradny. Dlatego i to sprowadza nas do tego miejsca zawierzenia osobie Jezusa Chrystusa. To sprowadza nas do miejsca do zawierzenia Duchowi Świętemu. Zawierzenia i proszenia o pomoc, aby On nam pomógł właśnie żyć w ten sposób. Wiecie, Duch Święty zna i kocha Jezusa, prawdziwie kocha. Duch Święty prawdziwie wypełnia to, co Jezusowi się podoba. Dlatego my Go potrzebujemy, bo my nie potrafimy kochać sami z siebie. Nie wiem jak wy. Można stworzyć fajną fasadę, piękne słowa, ale sami z siebie nie potrafimy kochać. Nie potrafimy wypełnić tego sami z siebie. Coś tam możemy próbować, być sprawiedliwi, miłosierni, nieść pokój i tak dalej. Ale Duch Święty wie, jak to zrobić. On przyszedł, żeby nie zostawić nas sierotami, żeby wprowadzić nas w to wypełnianie tego słowa. Dlatego potrzebujemy Ducha Świętego, aby kochać Jezusa. Potrzebujemy Ducha Świętego, by być solą ziemi i światłem świata. Pomódlmy się.